Jak zdobyć i uprawiać pszenicę w Minecrafcie? Aby zdobyć ją od zera, udaj się w miejsce, w którym jest dużo trawy. Niszcząc trawę, wypadają ziarna. Aby zasadzić ziarna, potrzebujesz motyki, dodatkowo potrzebujesz źródła wody i przy wodzie możesz w ten sposób zrobić pole do uprawy i zasadzić ziarno. Aby zrobić porządne pole pszenicy, potrzebujesz jeszcze wiadra, dzięki któremu nabierzesz wodę i stworzysz duże pole. Duże pole to kwadrat 9 na 9. Na środku wykopujesz jeden blok i wlewasz do niego wodę. Dzięki temu możesz w każdą stronę zrobić 4 kratki długości takiego pola. Gdy masz gotowe już takie pole, właśnie kwadrat 9 na 9, to wystarczy zasiać nasiona. Teraz wystarczy tylko poczekać, aż ziarna urosną i zebrać pszenicę.